Panie, do kogóż pójdziemy? Panie, do kogo, za kim mamy wreszcie w końcu na tym świecie, w świecie iść? Bombardowani jesteśmy w niesamowity sposób wiadomościami, które są prawdziwe i nieprawdziwe, stworzone z różnych krajów, różnych języków. Mówi nam się to, co nam chcą powiedzieć. Wprowadza się do Europy w tej chwili tak potworne zamieszanie. Biedna Polska jeszcze mówi nie. Jak długo samotny mały okręt może walczyć z potężnym pancernikiem Molochem Unii Europejskiej? Jak długo jeszcze utrzymamy się? I nagle Bóg nam daje wielką pokutę. Nagle Bóg nam daje różaniec do granic. Ale z tymi wszystkimi akcjami musi za tym wszystkim coś jeszcze iść. Musi iść naprawdę nasze prawdziwe nawrócenie. Jeżeli dzisiaj w wielu krajach pięćdziesiąt procent par się rozwodzi, co dzieje się w tych rodzinach? Jakie straszne dramaty.